Cześć, z tej strony Karolina. Witam Was w piątym vlogmasie. Znowu jesteśmy w mojej kuchni i ugotujemy razem coś pysznego. Dziś pokażę Wam 3 idealne przepisy na zimę z wykorzystaniem dyni. Czas na dyniowe muffiny. Do ich przygotowania potrzebujemy 100 g mąki owsianej i 100 g mąki pszennej. Przydadzą się 4 jaja, 150 g cukru, 100 g masła, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczka cukru waniliowego, a jako przyprawy posłużą nam imbir i cynamon. Jako dodatki wybrałam białą czekoladę z orzechami oraz 150 g borówek. Naturalnie potrzebna będzie też dynia. Użyjemy 350 g. Pierwsze co, należy ją zetrzeć na tarce. Ja najbardziej lubię ścierać dynię na grubych oczkach. Wtedy muffinki są wilgotne, a jej smak wcale nie jest wyczuwalny. Przygotowałam już sobie 150 g cukru i po 100 g każdej mąki. Teraz dodajemy wszystkie składniki do dyni. Masło należy roztopić. Roztopione masło dodajemy do dyni, a zaraz po tym dodajemy wszystkie kolejne składniki. Mąkę, cukier i kolejne jaja. Dodajemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia i cukier waniliowy. Na koniec dodajemy imbir. Ja nie jestem fanką smaku imbiru, więc dodam tylko, no tak, półtorej łyżeczki. I dodamy cynamon. Ja dodałam cynamonu na oko, ale myślę, że 2 łyżeczki to będzie taka optymalna ilość. Czas teraz wszystko wymieszać. Można naturalnie użyć do tego miksera, ale ja jestem fanką rózgi.
Ciasto jest już gotowe, więc jedyne co nam zostało, to posiekać czekoladę. Ja wybrałam białą z orzechami. Równie dobrze możecie wybrać samą białą, albo dodać same orzechy, albo dodać osobno orzechy i czekoladę. Ostatnim krokiem jest przełożenie ciasta do przygotowanych foremek. Ja wykładam je tak około połowa, 3/4 całej foremki, ponieważ mafiny mogą wyrosnąć. Do każdej mafinki dodaję odrobinę czekolady i do środka wkładam tak po jedną, dwie borówki. Jak są takie małe, można dodać więcej. Zależy kto co lubi. Zobaczcie, ja jak zwykle owoców lubię dużo, więc wkładam więcej tych borówek. Mafiny można oczywiście przygotować wedle własnych upodobań. Czekoladę białą zamienić na mleczną, a borówki na przykład na maliny. Tak przygotowane babeczki wkładamy do piekarnika na około pół godziny. Piekarnik powinien być nagrzany do 180 stopni. Widzimy się za pół godziny, gdy moje mafiny będą gotowe. Gotowe! Wyciągamy nasze muffinki. Prezentują się tak. Pachną mega ładnie. Jeszcze ciepłe. To zabieramy się za próbę. Uuu, jakie puszyste. Próbujemy. Wyszły mega. Te borówki i orzechy dają takiego super smaku. Przepyszne. Zobaczcie, jakie ciasto jest wilgotne w środku. Te muffiny to chyba mój ulubiony świąteczny przepis. Ja już wiem, że zjem ich wiele. Są serio takie mięciusie, takie pachnące.
Zabieramy się za moją ulubioną zupę krem z dyni. 600 gramów dyni już przygotowałam, pokroiłam i wrzuciłam do garnka. Zalejemy to teraz około 1,5 litrem wody i dodamy dwie kostki rosołowe. Można oczywiście ugotować własny bulion, ale ja idę na łatwiznę. Do tego dodamy 3 małe obrane ziemniaki i jedną pierś z kurczaka pokrojoną na kawałki. Gdy wszystko się ładnie zagotuje, wyjmiemy mięso i dodamy przyprawy oraz zblendujemy. Zobaczcie, jak to zrobimy. Pierś pokroiłam w takie kawałeczki, niektóre zostawię trochę większe. Ważne jest, aby nie pokroić piersi w kostkę, ponieważ będzie ją potem trzeba wyciągnąć z zupy, gdy przyjdzie czas na jej blendowanie. Wtedy kostka nie będzie miała sensu. Dynię, ziemniaki, bulion oraz pierś z kurczaka gotujemy w wodzie. Gdy mięso się zagotuje, wyciągamy je z zupy. Czekamy, aż dynia i ziemniaki zmiękną, a potem zobaczcie sami. Aby nadać zupie idealnego smaku, dodaję do niej odrobinę imbiru. Jestem zbyt leniwa, żeby starkować go na tarce, a jako że zupa będzie i tak kremem i będę wszystko blendować, to po prostu kroję to w małe kawałeczki. Dodatkowo do zupy dodaję odrobinę curry. Nie dość, że podkręci smak, to dzięki niemu kolor zupy będzie jeszcze piękniejszy. Skończyło się. Żeby smakowało jeszcze lepiej, dodam odrobinę pieprzu czosnkowego. Przyszedł czas na zblendowanie. Pamiętajcie, że zupa jest gorąca, więc róbcie to mega ostrożnie. Robimy pierwszy test. Mega gorące. Ale pycha. To jest idealna zupa na zimowy wieczór. Rozgrzewa, a jej zapach imbirowy jest przeboski. Przepis numer 3. Zapraszam Was na mój ulubiony makaron z dynią i kurczakiem. Zobaczcie, jest to takie proste, a takie pyszne. Na dwie porcje potrzeba nam około 200 gramów makaronu, jednej piersi z kurczaka, cebuli i około 400 gramów dyni. Przyda nam się także jakiś olej do smażenia. Ja wybrałam oliwę. Na początek kroimy pierś z kurczaka.
Cebulkę kroimy w ulubiony sposób. Ja zawsze kroję w piórka, nienawidzę się bawić w kostkę, a przynajmniej gdy cebula jest pokrojona w większe kawałki, to czuć dobrze jej smak. Dodajemy ulubionego tłuszczu, ja dodałam oliwy, można dodać oleju, masła i odstawiamy wszystko na kuchenkę, aż cebulka się zarumieni, a mięsko podsmaży. Czas na krojenie dyni. Ja robię to w naprawdę cieniutkie kawałki, ponieważ wtedy dynia jest kremowa, mięciutka i robi się z niej idealny sos. Dynię dodajemy do podsmażonego kurczaka i smażymy wszystko razem do momentu, aż dynia zmięknie. Ten makaron z dynią uwielbia przyprawy, dlatego dodaję zawsze trochę soli, do tego mój ulubiony pieprz ziołowy, odrobinę papryki słodkiej, odrobinę ostrej i całą masę mojej ukochanej papryki wędzonej. Bez tego nie ma tego obiadu. Do mojego sosu dodałam odrobinę masła. Dzięki temu wszystko będzie miękkie i soczyste. Ostatnim krokiem jest dodanie do wszystkiego śmietany. Ja mam w domu tylko 30, więc takiej użyję. Ale każda rzadka śmietana się nada. Nie dość, że dzięki temu nasz sos stanie się bardziej kremowy, to jeszcze idealnie połączy się z makaronem. Mięso i dynia są dość mocno przyprawione, także dodanie słodkiej śmietany nie będzie stanowiło problemu i w ogóle nie będzie wyczuwalne w daniu. Na sam koniec do wszystkiego dodaję makaron. Mieszam go na patelni, żeby danie było już ciepłe. Został nam ostatni element dzisiejszego vlogmasu. Kalendarz adwentowy. Czwórkę znalazłam już wcześniej, żeby znowu nie zajęło mi tyle jej szukanie. Otwieramy. Ops. <laughs> Pomocy! Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się jutro. Cześć!